Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.
Sklep muzyczny Demo oferuje szeroki wybór gitar klasycznych, akustycznych i elektrycznych, instrumentów klawiszowych, perkusyjnych, efekty gitarowe, kolumny głośnikowe i wzmacniacze. Piła, ulica Budowlanych jedenaście. Zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka sklep muzyczny demo kropka p l.
Czy porozumienie obejmuje również zamianę drużyn, czyli niektóre zawodniczki z Trefla trafią do Piły i odwrotnie?
To znaczy tak, zawodniczki są wolnymi ludźmi i nie można nikomu nic nakazać, ale wiemy i mamy to uzgodnione, że zawodniczki, które na przykład w Treflu są w kontrakcie, mają aktualny kontrakt jeszcze na sezon, będą miały, nie wiem, czy tak mogę, panie przewodniczący, powiedzieć, że sugestie, ale zaproponuje im się grę w Pile. Natomiast jeżeli, jeżeli my oczywiście daną zawodniczką na daną pozycję będziemy zainteresowani, natomiast jeżeli zawodniczka nie przyjmie tej propozycji, no to, to pewnie się nic nie stanie. I z naszej strony będzie podobnie, z tym, że proszę pamiętać, że u nas sytuacja jest trochę inna. Większość zawodniczek nie ma aktualnych kontraktów, w związku z tym no tu jest, tu jest trochę inna sytuacja. Ale to porozumienie mówi o współpracy, wymianie zawodniczek nie tylko dzisiaj, ale również jutro, bo jest to porozumienie kilkuletnie.
Co z trenerami obu drużyn? Czy będzie zamiana, czy, czy, czy przejście? Czy jakieś pomysły są?
A czy w Sopocie jest już wykrystalizowany skład drużyny Trefla Sopot?
W Sopocie nie jest jeszcze wykształtowany. Skład budujemy. Lada moment będziemy publikowali zawodniczki, z którymi podpiszemy kontrakty. Natomiast jeżeli chodzi o zawodniczki, z którymi mamy kontrakty, będziemy im sugerowali wzmocnienie zespołów w Pile. I oczywiście, tak jak pan prezes powiedział, leży to po stronie zawodniczek. Natomiast myślę, że umowy mają to do siebie, że jest szansa rozmawiania już z dużym prawdopodobieństwem. Na pewno będziemy działali tak, żeby wzmocnić bardzo zespół z Piły, a mamy kilka bardzo zdolnych zawodniczek, reprezentantek Polski juniorek, to podstawowych. Jeżeli uda się skierować do Piły, to ten, te zawodniczki, mimo że jak pani powiedziała, że żeśmy nie weszli do ligi, grały bardzo dobrze w pierwszej lidze, były podstawowymi zawodniczkami. Zrobimy wszystko, żeby tutaj trafiły.
Właśnie jak rozumieć ta kilkuletnia, tak? Umowa?
Tak.
Co to oznacza? Przez dwa trzy lata nie będziemy mogli awansować?
Że to będzie z, współpraca właśnie.
A dlaczego nie będziemy mogli awansować? Nie, to, to tego w umowie, w umowie nie ma.
Podaliśmy w oświadczeniu, że za dwa
Właśnie napisaliśmy w oświadczeniu, że w ciągu jednego, maksymalnie dwóch sezonów, bo to jest sport i nie, nie możemy powiedzieć, że za rok na pewno awansujemy.
To co biogasa.
Jeżeli wywalczymy ten awans, no to, to będziemy grać w Plus Lidze. Porozumienie tego nie zabrania.
E, tak, ale właśnie czy to oznacza zacieśnienie właśnie współpracy tych?
Proszę Państwa, to oznacza, to ja, ja może powiem tak yy, yy, bardzo prosto. Nie jest to umowa, jak niektórzy sądzą, kupna sprzedaży, tak jak się samochód kupuje w autokomisie czy na giełdzie, tak? Tylko jest to umowa o współpracy. I dlatego no, jest zawarta na, na yy, yy, określony okres. Nie tylko, że dzisiaj przyszedł Trefl, zapłacił nam za miejsce w lidze. To nie jest to.
A nie boicie się Państwo, że i finansowo, i sportowo trudniej jednak będzie wrócić do Plus Ligi Kobiet za rok czy za dwa lata? To już będą potrzebne większe pieniądze na pewno.
Myśmy się bali yy, teraz, wie pan, yy, yy, cały czas, jak to wszystko pospinać, więc yy, no sportowo, no,
Będzie na pewno trudno. Zadam panu pytanie.
ale będzie łatwiej chyba i przyjemniej niż na przykład grać w Plus Lidze i yy, przegrywać mecz za meczem. A mogłoby tak być, bo nie mieliśmy środków na zbudowanie drużyny, która mogłaby nawiązać walkę z tymi najlepszymi. A przypominam, my wszyscy w Pile, państwo, kibice, my, władze klubu, jesteśmy przyzwyczajeni do siatkówki na najwyższym poziomie. I nikogo przegrywanie nie zadowala.
Poza tym cały czas istnieje.
Ale dlaczego się nie szuka sponsorów? Liga w tym sezonie, wiadomo, rozpocznie się dopiero w grudniu. To jest ile miesięcy? To jest ponad pół roku.
No nie będę polemizował, nie wiem, czy któryś z kolegów chciałby polemizować z tym, że się nie szuka sponsorów. Natomiast no, z, Wiesiu, stwierdzenie, że liga w grudniu, no to, to jest czas, no nie wiem, jakby powiedzieć, nie chciałbym ciebie urazić, no ale no jest mało poważne, bo umowy się podpisuje teraz.
Cykl przygotowawczy trwa
No, no ale
A nie
ileś...
specyficznie sponsorów przez cały rok się szuka, prawda?
podpiszemy umowy, nie podpiszemy umowy nie mając zabezpieczenia.
Cykl przygotowawczy trwa ileś miesięcy, on będzie troszeczkę przesunięty, ale nie dużo.
To ja wiem, ale przez cały rok szuka się sponsorów.
Tak, proszę panią, możemy podać kiedyś przy okazji listę z firm, z którymi rozmawialiśmy, to by się pani naprawdę zdziwiła, ile tych firm było.
Proszę Państwa, no więc y, ja to pokazywałem na tym słynnym salonie gospodarczym. Y, jeżeli nie szukamy sponsorów, to proszę bardzo. Y, wziąłem, bo sądziłem, że padnie o to pytanie. To jest, ja to powtarzam, w, kiedy to w marcu było, y, Od dziewięćdziesiątego ósmego roku pozyskaliśmy, nie, nie są to pieniądze z gminy, dwadzieścia, ponad dwadzieścia dwa miliony. Z tego dwadzieścia milionów to są pieniądze spoza tego regionu zdobyte. No więc to jest odpowiedź, czy my szukamy i czy robiliśmy to lepiej czy gorzej, ale szukamy. Te pieniądze same nie przyszły.
No ale to trzeba szukać dalej.
Na ile właśnie,
A to tak rzeczy nie ma, proszę
Na tym rzecz
Bardzo,
pani.
polega.
bardzo prosimy o pomoc.
O pomoc.
Stowarzyszenie jest otwarte. Wystarczy wypełnić deklarację, uregulować składkę członkowską. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy.
na ile właśnie kwota tego odstępnego pozwoli właśnie poprawić sytuację finansową klubu? Na ile to wniesie duży zastrzyk, żeby w nowy sezon wejść spokojnie.
Zniwelowane zostaną długi.
Eee, tak Agnieszka, jak powiedziałaś, ta kwota pozwoli uregulować nam zobowiązania i w znaczącym stopniu zabezpieczy dalsze funkcjonowanie klubu. Ale to nie oznacza, to odpowiedź na pytanie Wiesi, że będziemy siedzieć z założonymi rękoma, nadal będziemy tych sponsorów szukać.
Przed chwileczką pan powiedział, że pilscy kibice są przyzwyczajeni do siatkówki na najwyższym poziomie. Czy nie obawia się pan zatem, że te miejsca w pilskiej hali będą świeciły pustkami? W końcu do Pil nie przyjedzie Muszynianka czy Alupro.
Takie niebezpieczeństwo istnieje i to będzie tylko od postawy zawodniczek zależało, bo ja głęboko wierzę, że kibic woli przyjść na mecz drużyny, która wygrywa w pierwszej lidze, niż na mecz drużyny, która przegrywa w plus lidze, tak? I, i no, tak mi się wydaje, że kibic będzie wolał takie rozwiązanie. Ale tak jak mówię, to jest dla nas wszystkich nowa sytuacja, której musimy się nauczyć. Zobaczymy.
Poza tym widzieliśmy, widzieliśmy, ile kibiców chodziło na ostatnie mecze, jak przegrywaliśmy.
Pytanie do prezesa Wierzbickiego.
To Państwo wiedzą to, czyli nic nam nie gwarantuje sama Plus Liga, y, że będą ci kibice, bo jakbyśmy przegrywali, jak kolega powiedział, to nie sądzę, żeby ci kibice przychodzili.
Byliście Państwo na meczu z Pałacem Bydgoszcz.
Pilska Telewizja Wirtualna. Oferujemy tanią i skuteczną reklamę. Zadzwoń pięćset dwa trzysta czternaście dziewięćset trzydzieści.